Siema, dzisiaj przygotowujemy Lexusa na lato. Spróbujemy pokręcić gwintem. Wleci letnie kółko. Skręcimy to wszystko nakrętkami z Epmana. Zobaczymy, czy uda się dołożyć dystans. Jeżeli się uda dołożyć bez cięcia, no to go wrzucimy. Jeżeli nie, no to będziemy musieli obejść się smakiem. Ewentualnie, jeżeli się uda upchnąć dystans i nie będzie obcierać, to jeszcze czeka nas wymiana szpilek na dłuższe. Także podnosimy i zobaczymy, czy uda się nam ustawić równo ten gwint. To co? Ukazuje nam się gwint. Musimy... W ogóle zobaczmy, czy on się ruszy. Zaraz mam tu takie... O, ten by był. I to jest pożyczony, nie miałem dedykowanego. I ten... Cholera, no. Ech. W sumie ten też by był. Czyli dobra, mamy to. Może pomoże. Patryk, jak to widzisz, to nie bądź zły, no. Musiałem tak zrobić. Super. Dobra, puściło. Tylko teraz tak. Ile to opuszczamy? Na początek.
Dwa centy? Więcej, cztery.
Więcej, z, z cztery centy zobaczymy, nie?
Kręć na razie.
Dobra, to dawaj ten klucz. Podkręć go. Dobra. Teraz tak, skąd go tu zmierzyć? Dobra, to dwa centymetry od tego górnego, tak? Zrobimy. Dwa centy równo jest od tego górnego.
No.
Dobra.
O, musi być. Dobra, teraz druga strona też dwa centy i opuścimy. O, i z tej strony o wiele lepiej się to kręci. O matko. Przód wygląda w ten sposób. Jeszcze jest japa. Tył na razie mógłby zostać. No nic, podnosimy i teraz znowu jeszcze raz walczymy z przodem.
Teraz jesteśmy na trzech gwintach, no spróbuję zejść jeszcze niżej do samego końca, zobaczymy. No i regulacja się skończyła. No teraz musi być, no.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said, 'cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
Ogólnie słowo podsumowania, no. Na tejnie opuściłem go do samego końca. No nie siedzi to jak powinno. Nie wiem, czy trzeba wymienić sprężyny, żeby były krótsze. Tył jeszcze jakoś tak siądzie, ale przód to koza jak szmata.
Z przodu dystans jeszcze powinien wejść, ale z tyłu, z tyłu jest na styk, jak ktoś wsiada, to na milimetry się mija. Będę musiał tę wargę wyciąć, wymienić szpilki na dłuższe i dołożyć dystans osiem milimetrów. Powinno być idealnie. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!